Szanowni Państwo, a więc to się stało 13 listopada roku pańskiego 2025. Mamy to, szanowni Państwo. A co mamy? Najsilniejszą złotówkę do funta brytyjskiego od roku 2019, od sierpnia. To jest, szanowni Państwo, to oznacza, że dzisiaj złotówka jest najsilniejsza od roku 2019 do funta brytyjskiego i każdy Polak powinien się z tego cieszyć, bo to jest dla nas bardzo, ale to bardzo ważne. To jest, szanowni Państwo, od sierpnia 19 roku do 2020, 21, 22, 23, 24 i dzisiaj 25. To jest, szanowni Państwo, 6 lat, wrzesień, październik, listopad i 3 miesiące. Szanowni Państwo, 6 lat i 3 miesiące polski złoty nie był tak silny do funta brytyjskiego jak dzisiaj i to jest bardzo miły widok. Ale to nie oznacza, że to polska złotówka jest taka mocna, to po prostu funt brytyjski słabnie. No ale no cieszymy się, że chociaż umacniamy się do czegokolwiek, no ale tutaj chyba zbytnio nie ma się czym cieszyć, że to po prostu ta waluta się osłabia, a złotówka to nie złotówka się umacnia zbytnio, to ich ta waluta się osłabia, czyli ona jest coraz słabsza, bo ona się ogólnie osłabia do wszystkiego. Funt brytyjski generalnie umacnia się, osłabia się do wszystkiego. Ja ciągle tłumaczę wszystkim, że dzisiaj tak naprawdę funt brytyjski mógłby kosztować 2,50, 2,70, 2,80, 2,90 i to nie są żarty. Tyle mógłby kosztować, czyli 1000 funtów brytyjskich dzisiaj tak naprawdę mogłoby wynosić 2900 zł, coś takiego. Tak, czyli minimalna emerytura z Wielkiej Brytanii, ta stara, bo 8,5 miliona emerytów z Wielkiej Brytanii, którzy zaczęli pobierać emerytury przed rokiem 2016, proszę sobie wyobrazić, ich jest całe 8,5 miliona. Okay? 8,5 miliona na świecie jest, w Wielkiej Brytanii jest emerytów, którzy dostają emerytury tylko 768 funtów bodajże, ten Old State Pension, i dopiero 4 miliony ludzi tam od 16 roku dostaje ten New Pension i to jest powiedzmy 1000 funtów po 35 latach pracy w wieku 67 lat dzisiaj prawie, tak? Tylko że wielu ludzi nie wyrobiło tych 35 lat, więc dostaje mniejszą, niektórzy jakoś tam wyrobili, ale 8,5 miliona, no i gdy, szanowni Państwo, gdyby funt brytyjski ustabilizował się do polskiego złotego, tak jak do korony czeskiej, gdyby funt brytyjski ustabilizował się do polskiego złotego, tak jak zapada się do euro, franka szwajcarskiego, do złota, do srebra, Nawet do dolara teraz traci, to jest też bardzo fajne. Dzisiaj, znaczy nie jest fajne, że się funt traci, no znaczy się Amerykanie się cieszą akurat, prawda, Brytyjczycy się pewnie nie cieszą, no Amerykanie się cieszą, choć może Brytyjczycy się cieszą, no bo może oni specjalnie osłabiają walutę, żeby sprzedawać swoje produkty, więc może to jest dla nich dobre, to wszystko zależy od tego, czego oni chcą, to nie jest tak, że no, dla Brytyjczyków może być to nawet dobre, że ten funt ich spada, bo jest po prostu za drogi, prawda, on powinien kosztować jakieś 2,70 na złotówkę, on powinien gdzieś oscylować może w granicach dolara australijskiego albo dolara kanadyjskiego. Taka jest prawda, że funt brytyjski tak powinien gdzieś oscylować w granicach dolara australijskiego lub kanadyjskiego, czyli powinien być gdzieś po 2,70. No ale to już mniejsza o to. Może Brytyjczycy chcą tego, żeby wreszcie funt brytyjski nabrał swojej prawdziwej wartości, a nie napompowanej wartości. No i o to chodzi, że 8,5 miliona emerytów, gdyby funt brytyjski zapadł się do 2,90, to proszę sobie wyobrazić, że minimalna emerytura dla 8,5 miliona emerytów w Wielkiej Brytanii wynosiłaby wtedy 2227 zł i 20 groszy miesięcznie. Powtarzam jeszcze raz, 2227, no to 2227 zł to tyle właściwie wychodzi minimalna emerytura w Polsce, nie po 35 latach pracy, a po 20 latach pracy dla kobiet, nie w wieku 67 czy tam 68 lat, tylko w wieku 60 lat, tak? To nie znaczy, że ta Polska to jest nie wiadomo co, no bo to jest bida. I chodzi o to, szanowni państwo, że to będzie tylko 2227 zł, czyli tyle, co minimalna emerytura dzisiaj w Polsce dla kobiet, tak? Po 20 latach, tylko że tam będzie trzeba 35. No a 1000 funtów, jeżeli ktoś sobie wypracuje te 35 lat w wieku 67, no to to jest, szanowni państwo, wtedy 2900 zł, szanowni państwo, 2900 zł. No i ja mówię, że to się dzieje. Ostrzegam. O to chodzi, że Brytyjczycy mogą nawet tego chcieć, że to jest nawet dobra wiadomość dla Brytyjczyków. Nie? To nie jest tak, że to jest zła wiadomość dla brytyjskiej gospodarki. Percepcyjnie, no wiadomo, że to jest trochę smutne. Na pewno dla wielu ludzi, wiecie, dla indywidualnych osób, ale jednak biorąc pod uwagę no, ewentualne zamierzenia polskiego rządu, przepraszam, brytyjskiego rządu, brytyjskiego biznesu, Banku Anglii generalnie, no i wreszcie do tuningowania funta brytyjskiego, że się do dopasowania do swojej prawdziwej wartości, do swojej prawdziwej ligi, bo funt brytyjski teraz grał w Ekstraklasie, prawda, znaczy się w Lidze Mistrzów, a w rzeczywistości jego miejsce jest gdzieś w drugiej lidze walutowej między koroną szwedzką, koroną duńską, w rzeczywistości gdzieś tam między może dolarem australijskim właśnie, dolarem kanadyjskim, między czym tam by Może koło rupii indyjskiej. Znaczy rupia indyjska raz, dwa, trzy to jest 1,5 miliarda ludzi. Tak samo w Chinach 1,5 miliarda, więc tutaj nie ma nawet porównywać tego funta. To jest główna liga, to jest <sighs> Ekstraklasa, znaczy się Liga Mistrzów walutowa to jest oczywiście dolar amerykański. Jest to oczywiście na drugim miejscu euro. No i na trzecim miejscu jeszcze już tu po piętach depcze juan chiński. Nie wiadomo, czy już przegonił euraska, czy nie. Mi się zdaje, że jeszcze nie. No i ale tego chińskiego juana może przegonić rupia indyjska, więc Liga Mistrzów to jest na pewno dolar amerykański, Liga Mistrzów to na pewno jest euro, to jest na 100%. No i oczywiście w Lidze Mistrzów moim zdaniem jest, niech sobie każdy myśli co chce, ale jest rupia indyjska i jest jen chiński, dlatego że to jest po prostu 1,5 miliarda ludzi w jednych Indiach i 1,5 miliarda ludzi w drugich, w Chinach. No i tam no, dużo ludzi żyje w biedzie w Indiach, no ale 300-400 milionów ludzi, około powiedzmy 200 milionów ludzi w Indiach żyje lepiej niż przeciętny Europejczyk. No reszta w biedzie powiedzmy, no wiecie, z tych 1,5 miliarda jakieś 20%, może 15%, czyli właśnie 300 tysięcy, wiecie, milionów, bo w Unii Europejskiej ile mieszka ludzi? 400 milionów? No to 400 milionów powiedzmy dobrze żyjących Europejczyków, no bo między tymi Europejczykami są bardzo źle żyjący Rumuni, Polacy, Bułgarzy, prawda, Węgrzy, przecież tam nie ma żadnej dobrej sytuacji gospodarczej, przecież na Litwie czy Łotwie też nie ma dobrej gospodarczej sytuacji, czy też nie ma takiej sytuacji dobrej na Słowacji, prawda, no nie ma tam jakiejś dobrej, czy w Chorwacji nie ma, przecież to są kraje, gdzie nie ma dobrej sytuacji, to jest strefa euro, to jest Unia Europejska, prawda, tam się mało zarabia, tyle że teraz mają euro i mają te oprocentowania niskie, no ale no w Indiach no ze 100, 200, 300 milionów ludzi, Hindusów, nie wiem, czy to jest 150 milionów, czy to jest 200, czy to jest 300, odzwierciedla standard życia europejski, tak mi się wydaje, prawda? 100 milionów to na pewno 10%, bo zawsze te 10% jest uprzywilejowana i 100 milionów Hindusów na pewno żyje lepiej niż przeciętny Europejczyk, a tym bardziej niż jakiś tam Polak, prawda, <laughs> Rumun, czy Bułgar, czy tam Chorwat, prawda?
Czy Słowak. No taka jest prawda. No reszta może żyje w biedzie. Tak samo jest w Chinach. W Chinach może więcej tych ludzi żyje na bogato. W Chinach może z 1,5 miliarda, miliard żyje kiepsko, ale pół miliarda, czyli więcej niż w całej strefie euro, w całej Unii Europejskiej żyje lepiej niż w Europie, podejrzewam, prawda? No reszta żyje, no jak żyje, prawda? Taka jest, szanowni państwo, rzeczywistość, więc ja zaliczam te waluty do Ligi Mistrzów, no i jeszcze byśmy dokoptowali franka szwajcarskiego, no ale to jest taka waluta bardzo specjalna, ona ma takie specjalne miejsce w moim serduszku, <laughs> prawda? Ja tak mówię, ale ona ma specjalne miejsce generalnie po prostu na świecie, frank szwajcarski. No i dopiero jest, wiecie, ta pierwsza liga i w tej pierwszej lidze jest tam właśnie, wiecie, dolar kanadyjski, australijski, funt brytyjski, prawda, korona szwedzka, korona duńska, <laughs> tego rodzaju tam waluty, korona czeska, prawda. Tak to widzę. Tylko moim zdaniem na przykład funt jest jeszcze gorszy niż australijski dolar i kanadyjski dolar, bo Wielka Brytania nie ma zasobów, a Kanada ma <laughs> masę zasobów i tak samo Australia ma masę zasobów i bardzo ludzi nas mało na swoim terenie, bo w takiej wielkiej Australii mieszka 25 milionów ludzi tylko, a w Kanadzie mniej niż w Polsce, czy tam tyle samo, tak? Więc oni mają te takie dwa wielkie światy dla siebie tylko, mogą tam wyciągać, tylko po prostu muszą chodzić do roboty i tyle. Taka jest rzeczywistość. W Kanadzie wystarczy chodzić do roboty, w Australii wystarczy chodzić do roboty i będziesz mieć pieniądze. A jeżeli <laughs> tak tam nie jest, no to coś tam robią źle, no bo mają całe kraje wielkie dla siebie, mają drewno, mają zasoby, mają złoto, mają srebro w ziemi, wszędzie wydobywają tego, cała masa, tego trzeba do roboty chodzić. Ale Brytyjczycy tego nie mają. Tak, więc Brytyjczycy są gdzieś w drugiej, funt brytyjski w rzeczywistości należy do dolnej części, wiecie, tej ligi poza Ligą Mistrzów, tak, więc w drugiej lidze są, szanowni państwo, tak. Ale no właśnie, jeżeli on jest gorszy niż kanadyjski, australijski dolar, to dlaczego kosztuje dalej 4,79? Powinien kosztować 2,70. No i on kosztuje do wielu walut takie przysłowiowe 2,70. Tak się dzieje przecież, szanowni państwo, proszę bardzo, tutaj do korony czeskiej na przykład, ja tu pokazuję, proszę bardzo, do korony czeskiej zawalił się funt brytyjski, szanowni państwo, aż do poziomów, proszę bardzo, no najniższych w ogóle w historii, niższych niż w 2008 roku, to tak jak do polskiej złotówki by się zawalił do 3,90, <laughs> ale Czesi mają niższe oprocentowanie niż Brytyjczycy i Czesi mają niższą inflację niż Brytyjczycy, więc właściwie, <laughs> szanowni państwo, to tak jakby się zawalił do 2,90 przy takich parametrach, tak? Bo Wyobraźmy sobie, że dzisiaj polska złotówka to nie 4,79 za funta, a polska złotówka to dzisiaj 3,90, ale do tego mamy ultra niską inflację i bardzo niskie oprocentowanie, prawda? No a nie mamy, mamy wysoką inflację bardzo długo i mamy bardzo wysokie oprocentowanie bardzo długo, więc tutaj tak by było trzeba jeszcze to dodać, albo właśnie pakiet, że jest po 3,90 funt dzisiaj, plus mamy niską inflację, niskie oprocentowanie, albo w pakiecie, że mamy to wysoką inflację, to wysokie oprocentowanie w polskiej złotówce, plus do tego wtedy by był po 2,90 powinien być wtedy funt. O i tyle. Trzeba to tak łączyć, szanowni państwo, i tutaj jak ktoś wam tłumaczy inaczej, to niech spada na drzewo. Jego sprawa. Może tam pomyśli, zejdzie z drzewa i powie nam co innego. I proszę bardzo, tak to wygląda. No tak się funt brytyjski z 70 koron tam na 26 koron, prawda, się zawalił do korony czeskiej, no ale funt brytyjski, proszę bardzo. I teraz jest bardzo interesujące, no bo mamy sytuację, w której i dolar obniżył oprocentowanie do 4 i funt brytyjski ma 4. No i proszę bardzo, co tutaj się dzieje. I to jest bardzo interesujące. I to jest bardzo interesujące, szanowni państwo, bo mamy sytuację, w której wolumen usuniemy, wolumen mnie denerwuje zawsze. O, spadaj wolumen. O, wolumen. O, dobra. I proszę bardzo, to jest wykres funta brytyjskiego do dolara amerykańskiego. No i mamy. Szanowni Państwo, mamy. Proszę bardzo, to jest wykres spadku funta brytyjskiego do dolara, tak? No i tak się funt zapada, proszę bardzo. W dół, do góry, w dół, do góry, w dół, do góry, w dół, do góry, w dół, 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 dół. No i teraz mamy tutaj tą sytuację, gdzie właśnie prawdziwa wartość funta brytyjskiego jest taka, że gdy mają takie samo oprocentowanie co dolar amerykański, no to funt brytyjski traci. Tak? Szanowni Państwo, funt brytyjski is over. Taka jest rzeczywistość, no. To tylko jeszcze od do złotówki się utrzymuje. Wszyscy inni na świecie to wiedzą, tylko jeszcze my tego nie wiemy, szanowni państwo, bo gdyby polska złotówka się co najmniej zachowywała, wiecie, o, tak jak widzicie, zapada się funt brytyjski do dolara, tak? Popatrzcie, do euro. Do euro zaraz pokażę. Funt brytyjski do eura też się, szanowni państwo, zapada, proszę bardzo. GBP, EUR, proszę bardzo. <laughs> Widzicie? 4, 1,13, szanowni państwo. Zaraz będzie 1,12, no. Proszę bardzo, weźmy godzinny, już był prawie. To są najniższe poziomy w historii. Proszę bardzo, godzinówka i proszę bardzo, 1,13 był, szanowni państwo, tutaj mamy 13 listopada, proszę bardzo, pięknie, godzina 15. Szanowni państwo, weźmy minutówkę, patrzcie, dotknęło, tutaj mamy. Pyk, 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 pyk. Ile zabrakło? Wiecie, ile zabrakło? 0,7 eurocenta.
Nie, 0,7. Mniej niż 1 cent zabrakło, tak? Mniej niż, bo to jest 130, a nie, to jest 1,13, tak? Gdzie? Mniej niż 1/10 centa, tak? 7% centa, tak? Zabrakło? Tak. Ok, czyli nic, nic, właściwie nic, tak? To jest tyle, popatrzmy, to jest tylko tyle, tak? Proszę bardzo, jak to jest mało. Tak, i to jest nic, to jest minutowy wykres, na 30 to lepiej wydać, bo to jest, proszę bardzo, tyle. Ok? I to jest 30, tutaj, pyk, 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 już mamy 1, 2, 9, 9, tak? Do funta, do euro się zapada, do wszystkiego się, szanowni państwo, zapada. Kiedyś 1000 funtów w euraskach to było 1700 eurasków. Fajnie było być Brytyjczykiem kiedyś, emerytem, który dostaje 1000 funtów, no bo miałeś prawie 2000 euro z tego i fajnie, fajnie było mieć brytyjską emeryturę, ale hola hola, to było 20 lat temu. To było 20 lat temu, szanowni państwo. Ok? To się już skończyło. To nie wrati, jak to mówią, nie wiem w jakim to języku. <laughs> Taka jest rzecz. Proszę bardzo. A weźmy godzinówkę, jeszcze bardziej to w ogóle będzie. To godzinówke wykresy są. To są bardzo, bardzo krótkie interwały, proszę bardzo. Pyk. Weźmy tutaj sobie pyk. Tu mamy, proszę bardzo, 3 godzinówka. Widzicie, pyk. Rozumiemy? Weźmy sobie 4 godzinówki. Pyk. Tak, proszę bardzo. To jest, proszę, to jest 4-godzinówka. To jest, widzicie, dopiero wykres od lutego do dzisiaj. Tak? To jest pyk, pyk i jest 3,12. Rozumiemy? I tak się zawalają wynagrodzenia w euraskach Wielkiej Brytanii, emerytury z Wielkiej Brytanii i wszystko inne. Taka jest rzeczywistość, szanowni państwo. Pozdrawiam wszystkich. Subskrybujmy ten kanał, bo YouTube uciął mi 95% zasięgów, a w niektórych filmów to w ogóle 98%. Podobno jak się da 7 słów komentarz, puści się film od początku do końca, da lajka, udostępni, to można odbudować te wyświetlenia. Ten film publikuję na Economics Tubes. To są wszystko organicznie wybudowane subskrypcje. Ten kanał ma 7,5 tysiąca subskrypcji, no a film dociera czasem do 18 osób, co jest jakąś aberracją. Ja miałem gigantyczne wyświetlenia. YouTube po prostu, szanowni państwo, bo ja się politycznie jakoś tak nie udzielam, prawda? Nie udzielałem się politycznie, ja się politycznie nie udzielam, bo to wszystko to są kanały ekonomiczno-gospodarcze, finansowe, biznesowe, prawda? I tak dalej. No, ale niestety przed wyborami no żadnego kandydata nie popierałem, no i to przed wyborami mi się wszystko zapadło. Nie wiem czemu tak się stało, szanowni państwo, dlatego bardzo proszę o pomoc. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce i czekamy na funta po 2,70. Pozdrawiam, cześć.